Kończy się poniedziałek, dzień niezwykły, dzień niesamowity. Chciałam go zakończyć z panem Gorszewskim, Cevenole Marka Żeromskiego. Pan Gorszewski był bardzo cierpliwy. Cały dzień przesiedział w samochodzie cichutko, nie domagał się uwagi. Wiedział, że, że dzisiaj to jest chyba czas na kogoś innego, ale nie mogę go tak zostawić dalej samego. Nadal chcę polecać Cevenole Marka Żeromskiego. Książkę niezwykłą, książkę prawdziwą, książkę, która wzrusza, która, która porusza serce, która budzi to, co uśpione. Polecam Cevenole, bo Cevenole, pomimo że pisze zbrodnia w uzdrowisku, jest niezwykle piękna. Są, albo nie, za dużo znowu nie chcę powiedzieć, ale jest tutaj niesamowita symfonia. Jest dwóch przyjaciół. Jest mój ukochany pan Gorszewski, skromny, może przez niektórych niezauważany, ale człowiek wielkiego ducha, człowiek, który miał bardzo trudne życie. Jak sam twierdzi, tak mało brakowało, abym się złamał, ale nie złamał się. Ta książka pokazuje też właśnie piękne charaktery. Jest pewien młodzieniec, który nie zostawił pana Gorszewskiego w trudnej życiowej sytuacji. Młodzieniec, który mógł dużo osiągnąć, ale wybrał prawdę i wybrał dobrze. Ten zachód słońca przepiękny nad Zalewem Czorsztyńskim zawsze wzrusza. Tutaj kiedyś była dolina i ta dolina została zalana. Stary Czorsztyn znajduje się w Kluszkowcach. Byliśmy tam w tamtym roku. No, niesamowite wrażenie robią te stare domy z Czorsztyna. I oby się zachowały jak najdłużej. Góry, woda, przepiękne niebo i ten zachód słońca. Wezmę chwilę książkę, żeby lepiej było widać.
Dzień wdzięczności, przeogromnej wdzięczności. Jeżeli znajdę czas dzisiaj, jeżeli <laughs> będę miała jeszcze siłę, to postaram się z Wami podzielić miejscami, w których byliśmy, które odwiedziliśmy. I absolutnie nie dlatego, żeby się chwalić. Nie, nic z tych rzeczy. Aby, aby się z Wami podzielić, podzieli, podzielić pięknymi miejscami i zachęcić, abyście i Wy je odwiedzili, bo one są dla każdego. I, żeby, i abyście w tych miejscach otrzymali to, co ja otrzymałam. I abyście byli wdzięczni. I tak jak powiedziałam, jeżeli zdążę, jeżeli będę miała czas i jeszcze siły, to chociaż część postaram się zamieścić. I jednocześnie zachęcić do tego, abyście kiedyś, będąc w tych okolicach, też zajrzeli w te miejsca, dotknęli ich, no bo są niezwykłe. I naprawdę całym sercem polecam Cevenole Marka Żaromskiego. Cudowna książka. Ci z Was, którzy jedenastego lipca znaleźli chwilkę czasu, aby wysłuchać fragmentu najnowszej książki Marka Żaromskiego Niepochowani, jeżeli Wam się spodobał tamten fragment, to myślę, że, że sięgniecie do Cevenole, że poznacie te niezwykłe postacie, o których pisze autor. Cevenole, Marek Żaromski, Aleja Marzeń i Słów poleca przy zachodzącym słońcu poniedziałkowego dnia w Czorsztynie nad Zalewem Czorsztyńskim. Dużo dobra.